Z Ewangelii według świętego Mateusza. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą, bo myślisz nie na sposób Boży, lecz na ludzki. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Albowiem Syn Człowieczy, Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według jego postępowania. W dzisiejszej Ewangelii widzimy mocną reakcję Pana Jezusa na słowa Piotra. Piotr, słysząc, co Jezus mówi i jakie są plany, stara się jakoś to zmienić. Stara się zapewnić, że to się nie stanie. My już tak to zrobimy, że to cierpienie, krzyż nie przyjdzie na ciebie. A Jezus reaguje i mówi Piotrowi: jesteś szatanem, jesteś mi przeszkodą w realizacji Bożego planu. Piotr myśli w bardzo ludzki sposób. Tutaj zaczyna się jego kalkulacja i jego plan. Pan Jezus pokazuje mu, że plany Boże są inne. Może to jest wyzwanie płynące dla nas z dzisiejszej Ewangelii. Myślę, że życie chrześcijańskie, postępowanie w wierze polega nie tylko na tym, że do tej naszej codzienności dołożymy jeszcze jakąś więcej, jakąś modlitwę, czy, czy częściej będziemy uczestniczyć w liturgii Kościoła, ale myślę, że to postęp w tym naszym życiu chrześcijańskim polega właśnie na tym, że coraz bardziej nasze plany, nasz sposób myślenia, nasz sposób, nasz sposób widzenia rzeczywistości jest coraz bardziej bliski temu, jak Bóg widzi i planuje.
Kiedyś będąc na wakacjach w Polsce, yy, rozmawiałem z jednym księdzem, z moim, z moim przyjacielem i wspomniałem mu o naszej pracy tutaj jako misjonarze i powiedziałem mu też o naszych kaplicach, które mamy w górach, wysoko w górach, w naszej misji w Amapuriat wśród plemienia Pokot. Wspomniałem mu, że żeby tam dotrzeć, trzeba najpierw jechać tym terenowym samochodem, później się samochód zostawia pod górą, no i później trzeba już wspinać się takie dobre trzy cztery godziny, żeby dotrzeć tam do tej małej wspólnoty chrześcijańskiej. I wspomniałem mu, że często przychodzę tam, zostaję nawet na noc, bo, bo to jednak długa droga i dużo wysiłku. No i tych naszych chrześcijan przychodzi tam na, na modlitwę czasem trzy, cztery, może dziesięć osób, może piętnaście. I ten ksiądz mówi, słuchaj, macie, macie tyle tam kaplic w tej waszej parafii, ponad pięćdziesiąt kaplic. Czy to nie jest tracenie czasu? Dwa dni, żeby spędzić y, y, czas na modlitwie, na spotkaniu z tymi, którzy tam przychodzą do tej kaplicy, trzy, cztery, mówisz, pięć osób. Oczywiście ten ksiądz w jakiś sposób miał rację. Wydawałoby się tak w sposób ludzki myśląc, wydawałoby się, że dużo lepiej jest pojechać do kaplicy, gdzie czeka na ciebie może dwieście, trzysta osób. Możesz dotrzeć do tych, do tych osób. Masz Eucharystię z nimi, oczywiście śpiewy, tańce. Nawet ty sam czujesz się trochę, trochę lepiej niż iść pod górę tyle godzin i tyle wysiłku, tylko po to, żeby spotkać trzy cztery osoby. Ale w tym samym czasie pojawia się jedna refleksja. Właśnie te trzy cztery osoby też mają prawo, żeby usłyszeć Słowo Boże, też mają prawo do, do Eucharystii, do spotkania z misjonarzem. Myślę, że wyzwanie tej naszej dzisiejszej Ewangelii idzie właśnie w tym kierunku. Żebyśmy coraz bardziej w naszym życiu, w takim codziennym życiu, patrzyli na tę naszą rzeczywistość, planowali nasze życie nie tylko według takiej ludzkiej kalkulacji, ale według wizji, którą pokazuje nam Ewangelia, którą wskazuje nam Pan Jezus. Prośmy Ducha Świętego, żeby właśnie w tym procesie zbliżania tej naszej drogi do Bożej drogi, tych naszych planów do Bożych planów, żeby w tym procesie Duch Święty nas oświecał i prowadził. Życzę Wam wszystkim dobrej niedzieli. Pozdrawiam z Nairobi. Z Bogiem.